Te ptaki to prawdziwy majstersztyk natury. Owszem, świetnie nurkują zimorodki, skutecznie wbijają się w wodę rybołowy, ale to, co robią te morskie drapieżniki, zdecydowanie bije całą resztę na tym polu. Potrafią wstrzelić się w taflę wody na głębokość dziesięciu metrów. Są niczym pocisk, torpeda czy pędząca strzała. A że najbardziej popisowym ich numerem jest polowanie w stadach, to polując przypominają inwazję messershcmittów. Atakowana ławica bombardowana jest bezlitośnie niczym Warszawa w trzydziestym dziewiątym. Dlaczego zatem ów wyjątkowo skuteczne drapieżniki nazywane są głuptakami, czyli dosłownie głupimi ptakami? O tym między innymi w dzisiejszym odcinku. Zapraszam! Oto scena z filmu Zjawa. Bohater grany przez Leonarda DiCaprio, nagrodzonego zresztą Oscarem za tę rolę, ucieka przed Indianami do rzeki. Ci go dostrzegają i zaczynają strzelać. Kula, czy też bardziej strzała, przelatuje tuż obok głowy bohatera. To zresztą częsty motyw w filmach. Kule przebijające się przez taflę wody. Czy wam też one z czymś się kojarzą? Dokładnie taką samą smugę w wodzie pozostawia wbijający się w nią głuptak. Jest jak pocisk wystrzelony z pistoletu, z tym że większy, a zatem generujący także większe opory powietrza i wody. Zostawia większą i szerszą smugę. Aby wbić się skutecznie na kilka metrów w głąb ośrodka o znacznie większej gęstości od powietrza, jakim jest woda, głuptak musi przybrać kształt pocisku. Złożyć się tak, aby czoło ów pocisku było maksymalnie ostre, szpiczaste, a reszta jak najbardziej wydłużona. Praw fizyki nie oszukasz. Jeśli chcesz z dużą prędkością przeciskać się, czy to przez wodę, czy powietrze, musisz mieć doskonałe aero, czy też w tym przypadku hydrodynamiczne kształty. Głuptaki doprowadziły je do perfekcji. Dzioby mają ostre, długie i proste. Z jednej strony służą one do chwytania ryb, ale z drugiej stanowią czubek pocisku, którym ptak staje się w trakcie nurkowania. Dziób stanowi najbardziej istotną, bo rozbijającą powietrze i wodę część tego żywego pocisku. Mewy i albatrosy także żyją w podobnym środowisku i podobnie jak głuptaki żywią się głównie rybami. Lecz ich dzioby mają już nieco inny kształt. Są bardziej bulwiaste, z dużym hakiem na końcu, dzięki czemu skuteczniejsze są w chwytaniu ryb, ale już nie tak opływowe jak te u głuptaków. Nie muszą jednak być idealnie opływowe, bo mewy nie składają swoich ciał w kształt pocisku podczas polowania.
Głuptaki tak bardzo udoskonaliły swój dziób pełniący rolę czoła pocisku, że w toku ewolucji, inaczej niż reszta ptaków, utraciły nozdrza umieszczone na dziobie. Na dziobie mewy wyraźnie widać dziurki. To samo u albatrosów. U głuptaków natomiast tylko by one przeszkadzały. Podczas wbijania się w wodę z dużą prędkością nie dość, że stawiałyby opór, psując idealną konstrukcję, to jednocześnie przy tak dużej prędkości i uderzeniu o wodę wytwarzane ciśnienie wciskałoby wodę morską do nozdrzy. Otwory nosowe głuptaków były zatem w toku ewolucji stopniowo redukowane, aż w końcu zostały całkowicie usunięte. Głuptaki utraciły zewnętrzne otwory nosowe. Wciąż mają komory nosowe, ale wewnątrz dzioba, w środku jamy gębowej. Oddychają zatem przez dziób, lekko rozwierają go u nasady, a powietrze wlatuje do środka szparkami w krawędziach na końcu dzioba. W naturze znane są jeszcze bardziej ekstremalne przypadki zmiany konstrukcji otworów nosowych. Hardkorowym przykładem są tu walenie. U delfinów czy wielorybów nozdrza przesunęły się za głowę, wręcz na grzbiet. Wiadomo, że przodkami waleni były ssaki lądowe. Zapis kopalny dobrze dokumentuje wszystkie ich stadia rozwojowe. Zwierzęta te nie tylko utraciły futro na przestrzeni milionów lat, ale także, aby stać się doskonale funkcjonującymi stworzeniami morskimi, które jednak inaczej niż ryby oddychają powietrzem atmosferycznym, przesunęły nozdrza w takie miejsce, które szybko i skutecznie umożliwia pobieranie tlenu przez zanurzone ciało. W naturze wszystko jest możliwe z prostej przyczyny. Dysponuje ona niewyobrażalnie, z naszego ludzkiego punktu widzenia, długim czasem. Małe mikrozmiany z czasem przekształcają się w zmiany olbrzymie, tworząc takie właśnie cuda natury jak głuptaki. Dlaczego zatem nazwano je głupimi ptakami, skoro są przykładem doskonałości natury? Ptaki te występują głównie na wodach tropikalnych i subtropikalnych i to tam właśnie przed wiekami obserwowali je dawni hiszpańscy marynarze. Zauważyli oni, że ptaki te na lądzie są bardzo niezdarne. Poruszają się, jakby w chodzeniu przeszkadzały im własne nogi, zakończone dużymi płetwami. Do tego ptaki te prawie kompletnie nie bały się ludzi. Pozwalały do siebie podchodzić i łatwo się chwytać. Siadały także na pokładach statków, gdzie również łatwo wpadały w ręce ludzi. Marynarzom z Europy, nieprzyzwyczajonym do tego, że dzikie zwierzęta nie uciekają od człowieka, nie mieściło się to w głowie, wydawało się głupie. Wydawało się, że ptaki te kompletnie nie posiadają instynktu samozachowawczego. Stąd okrzyknięto je głupimi ptakami i tak pozostało do dziś.
Zachowanie to ma jednak swoje biologiczne wyjaśnienie. Głuptaki spotykano najczęściej na odległych od lądu dziewiczych wyspach, takich jak Galapagos na przykład, pozbawionych lądowych drapieżników. Stąd też lęk przed naziemnymi drapieżnikami głuptaków był praktycznie zerowy. Po prostu nie miał podstaw ewolucyjnych i nawet jeśli wcześniej występował, to w tych dziewiczych rejonach świata zanikł. To zresztą często spotykana cecha zwierząt z odległych od lądu wysp. Wymarłe ptaki dodo także nie obawiały się ludzi, a że były duże i smaczne, to marynarze wytłukli je pałkami. Żyły na Mauritiusie, niedużej wyspie znajdującej się na oceanie u wybrzeży Afryki, jeszcze za Madagaskarem. Tam również ptaki te nie miały się czego obawiać, przynajmniej do momentu, w którym dotarł tam człowiek. Podobny los spotkał także wielkie, słynne ptaki moa z Nowej Zelandii. Te również ku własnej zgubie nie obawiały się najeźdźców w postaci Maorysów. Miliony lat żyły odcięte od świata, zupełnie nieświadome zagrożenia ze strony lądowych drapieżników. Przykłady te można by mnożyć, ale wszystkie one mają podobny, wspólny mianownik. Jest nim życie w odciętych od świata rejonach pozbawionych zagrożenia z lądu. Wyróżnia się około dziesięciu gatunków głuptaków. Wszystkie one należą do rodziny głuptakowatych. Łączą je charakterystyczne cechy budowy, takie jak wspomniany już brak zewnętrznych otworów nosowych, czy jeszcze inne. Nie wszystkie żyją jednak z dala od drapieżników i ludzi. Stąd też nie wszystkie są całkiem pozbawione lęku przed człowiekiem. Te, które spotykali dawni marynarze hiszpańscy, jednak były i fakt ten pokutuje w ich nazwie do dziś. Czasem spotkać się można także z jeszcze innym wyjaśnieniem źródłosłowu nazwy tych ptaków. Dawni marynarze, tak jak i my dzisiaj, także widywali zapewne stada głuptaków polujące na ryby, podlatujące do góry i na sygnał dźwiękowy jednego z ptaków wpadające na złamanie karku do wody. Często robiły to gdzieś przy brzegu, w wodzie płytkiej, gdzie łatwo było o złamanie karku. Człowieka skaczącego do płytkiego basenu na główkę także nazwać można przecież głupcem. U głuptaków śmierć z powodu niefortunnego zderzenia się z podwodną skałą, dużą rybą czy delfinem zdarza się rzadko, ale jednak się zdarza. Czy to rzeczywiście z tego powodu uważano te ptaki za głupie? Tego także nie można wykluczyć.
Do ich nazwy przyczynić mógł się także niezbyt fortunny wygląd ich głowy. Do głuptaka zawsze łatwo można było się zbliżyć i spojrzeć mu w oczy. Jego dziwnie osadzone oczy muszą mieć możliwość patrzenia do przodu, dawać możliwość widzenia dwuocznego, dającego głębię i precyzyjną ocenę odległości, tak potrzebną wszystkim drapieżnikom w czasie pogoni za ofiarą. Jednocześnie jednak oczy te, gdy spojrzeć w nie z przodu, sprawiają niezbyt mądre wrażenie. Z tej samej przyczyny majestatyczne orły i bieliki, często widniejące w herbach i godłach, zawsze mają głowy zwrócone w bok. One również od przodu wyglądają niezbyt korzystnie. Przyczyn, dla których głuptaki nazwano głuptakami właśnie, mogło być wiele. Trudno dziś ostatecznie przesądzić, co zadecydowało o tej zapewne spontanicznie rzuconej przez jakiegoś marynarza, a następnie podchwyconej przez resztę załogi na zasadzie przezwiska nazwie. To, że inni ją zaakceptowali, świadczy jednak o tym, że była trafna. Nazwa ta całkowicie jednak pomija niezwykłe w skali globalnej zdolności łowieckie tych ptaków. Wypatrzeć z powietrza ławicę ryb lub pojedynczą sztukę, a potem wbić się w wodę z prędkością stu kilometrów na godzinę, bo tyle jak się szacuje najczęściej wynosi prędkość głuptaka zderzającego się z taflą wody, wstrzelić się w głębiny na kilka metrów, a potem błyskawicznie pochwycić szybką, zwinną i do tego śliską rybę, to ekstremalnie trudne zadanie. Czy głuptak, nurkując, ma już upatrzony cel, pojedynczą sztukę, czy po prostu celuje w ławicę? Wydaje się, że jednak częściej to drugie, zwłaszcza gdy ryba znajduje się wiele metrów pod wodą. A zatem inaczej niż w przypadku zimorodka czy rybołowa. Te muszą widzieć ofiarę i precyzyjnie określić cel już z nad wody. Głuptaki, wbijając się w taflę wody, nie muszą jednak precyzyjnie trafić w ofiarę. Po zanurkowaniu potrafią gonić jeszcze rybę na podobnej zasadzie jak kormoran. Ten jednak nie atakuje z powietrza. Głuptaki inaczej niż kormorany najczęściej po prostu wbijają się w taflę wody w miejscu ciemnej plamy, jaką tworzy ławica. Zdarza się, że trafią w rybę lub gdzieś blisko niej, ale i tak kluczowy w tej technice jest refleks, błyskawiczne otwarcie dzioba i schwytanie ofiary. Na zdjęciach spod wody widać, że głuptaki często nie mają szczęścia, lądując pod wodą w miejscu, gdzie ryb nie ma w zasięgu dzioba. Nic straconego jednak, drapieżnik rozgląda się, namierza cel i goni za nim lub po prostu szuka go pod wodą.
Tak czy inaczej, technika ta wymaga ogromnej zręczności. Sprawę ułatwia fakt, że mózgi ptaków generalnie przetwarzają informacje wzrokowe szybciej niż nasze. U polujących głuptaków widać to doskonale. By pochwycić rybę, samemu pędząc z dużą prędkością, trzeba mieć nie tylko nie lada refleks, ale także doskonałą koordynację długiego jak lanca dzioba. Tu widzimy młodego głuptaka w gnieździe, który już ćwiczy te zdolności. To, z jaką zręcznością żongluje on patykiem, dowodzi wrodzonych umiejętności na wysokim poziomie. Przydadzą się one już wkrótce, zostaną jeszcze rozwinięte i doprowadzone do perfekcji. Na razie to tylko zabawa, ale wkrótce umiejętności te zadecydują o przetrwaniu. U wielu gatunków młodzieńcze zabawy wydają się jedynie dziecięcą igraszką. W istocie stanowią jednak przygotowanie do trudów życia dorosłego. Nauka przez zabawę. Głuptaki, podobnie jak wiele innych ptaków morskich, odbywają lęgi w koloniach. Samce, przelatując nad kolonią, szukają odpowiedniego miejsca na założenie gniazda. Nierzadko muszą je sobie wywalczyć, a potem bronić go przy pomocy pokazów i demonstracji swojej siły. Następnie po kolonii przechadzają się samice, starając się wybrać odpowiedniego dla siebie samca. To rodzaj tokowiska. Samce wydają odgłosy, potrząsają głowami i reklamują się, by przyciągnąć samice. W tym czasie kluczowe znaczenie mają specjalnie wyselekcjonowane sygnały godowe, odpowiednie upierzenie czy też specyficzna barwa nóg. U głuptaka niebieskonogiego nogi są intensywnie niebieskie. Barwa ta jest wynikiem odpowiedniej diety składającej się ze świeżych ryb, dobrego odżywienia, a także sprawnego systemu odpornościowego. Eksperymenty pokazały, że samce pozbawione pożywienia na czterdzieści osiem godzin szybko traciły jasność oraz intensywność barwy nóg. Barwa ta jest zatem doskonałym wskaźnikiem zdolności łowieckich, zdrowia i odżywienia. Mówi o wszystkim tym, co najważniejsze przy wyborze partnera. Samce dumnie prezentują połączone błoną pławną stopy, przestępując z nogi na nogę. W czasie dobierania się w pary, a także później dla podtrzymania relacji, ważne znaczenie mają także specyficzne tańce godowe. Tańce tego typu występują u wielu gatunków ptaków i przybierają rozmaite formy. Służą zaprezentowaniu swojej sprawności, a także zacieśnieniu więzów dobranej już pary. Są przygotowaniem do kopulacji i założenia lęgu. Są swego rodzaju wyzwalaczem zachowań godowych, a jednocześnie służą do wymiany informacji dotyczących energii życiowej, zapału i gotowości do opieki nad potomstwem. Bywa i tak, że fałszywy krok w takim tańcu może skutkować odrzuceniem partnera bądź partnerki.
Każdy gatunek posiada swój specyficzny taniec i rytuał godowy, co zapobiega także międzygatunkowemu krzyżowaniu się. U większości głuptaków lęg składa się z dwóch jaj, ale w większości przypadków tylko jedno młode przeżywa i opuszcza gniazdo. Silniejsze piskle z reguły zabija słabsze, a zatem selekcja naturalna ma tu miejsce już w gnieździe. Zwycięzca nie dość, że jest silniejszy, to zyskuje monopol na pokarm przynoszony przez rodziców i jeszcze szybciej rośnie. Natura jest brutalna? To już nasza ocena z punktu widzenia ludzkiej moralności. Matematyka i prawa fizyki panujące w naszym świecie są jednak nieubłagane. Jeśli zasoby są ograniczone, to nie starczy ich dla wszystkich. Z tego prostego faktu wynika cała reszta konsekwencji i cała walka o byt w przyrodzie. Gdy głębiej się nad tym zastanowić, można dojść do wniosku, że rozwiązanie to jest proste, ale genialne w swojej prostocie. To właśnie ten mechanizm napędza ewolucję, doskonaląc zdolności gatunkowe, sprawność i szeroko pojęte dostosowanie. Bez niego życie na Ziemi by nie przetrwało. Skutkiem tych praw jest wszystko, co żyje, chociażby taki właśnie głuptak, ptak torpeda, mistrz desantu z powietrza do wody. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.
So close.